Szanowni Państwo, kolejna osoba, którą dzięki temu wspaniałemu tutaj przedsięwzięciu poznałem, a z którą wirtualnie i gitarowo znamy się, o Jezu, od samego początku chyba jak istnieje firma, nie?
Osiem lat?
osiem lat na pewno, więc e, Michał Wojtas, Wojtas Guitars, czyli człowiek od gitary z Kajko i Kokoszem, człowiek od wikingowej gitary.
Jak nie lepiej, nie? Kurwa. Siema.
Znacie te, znacie te instrumenty. O, teraz tu mamy i se pogadali.
No i pogadane mamy. <laughs>
Eee, to może zrobimy tak. To jest jego stanowisko. My sobie zrobimy cięcie i pójdziemy w jakieś cichsze miejsce. I za chwileczkę wrócimy. Weź ze, weź ze dwie gitary, cięcie i wracamy.
Może być.
No nie, nie zrobimy tego tutaj. Dobra, wyszliśmy z tego hałasu. Słuchajcie, hałas tutaj jest wszędzie. To jest Michał Wojtas. Michał Wojtas Guitars.
Dobre. Może być.
Człowiek, który robi w tym momencie gitary prawie że Lemiemu, nie?
Jakby żył, <laughs> ewentualnie. No, no polski Lemmy, tak, tak, tak.
Czy jak zaczynałeś swoją przygodę, to myślałeś, że na przykład po twoje gitary sięgną tacy goście jak Tytus i zaraz powiesz jeszcze kto inny, bo to nie jest jedyna osoba z, z, ze, ze świadka.
W życiu bym nie pomyślał, powiem ci szczerze.
Yy, rozmawiacie?
Rozmawiamy.
Nagrywamy.
Przepraszam, muszę was stąd przeprosić, przepraszam. Zaraz, zaraz, zaczekajcie. Muszę to wyjąć, czekajcie, przepraszam was.
A to jest, a to jest Adrian.
Ale będziesz w telewizji. <laughs> To jest pa pan szef.
Adrian tutaj, Adrian tutaj jest szefem i rozwija kable.
Ja jestem odnoszę, ja jestem odnoszenia.
Gdzie się mamy przenieść?
Nie, nie, ja już tylko to biorę i...
A, no, zabrał gumę na instrument.
Ach kurde, jak po grudzie idzie, nie?
Gumę na instrument.
Dobra, wracamy.
No.
Czy spodziewałeś się tego, że wiesz, że to się tak rozrośnie? Tutaj, tutaj, chodź, tutaj, tutaj, o tak, tutaj. Czy, spodziewa, czy spodziewałeś się tego, czy wiesz, to tak rozrośnie?
Może być.
Miałeś w ogóle jakieś takie myśli, aspiracje, cokolwiek? Jak, jak to wyglądało?
W życiu. Znaczy się wiesz, ja, ja zacząłem po prostu robić gitary, bo chciałem, nie? Bo lubiałem i tak dalej, ale że, że kiedyś dojdę do jakiegoś poziomu robienia dla ludzi po prostu znanych, to nie, raczej nie.
Mhm.
To, wiesz, efekt kuli śnieżnej, nie? Tak to można powiedzieć.
Mhm.
Robisz dla jednego, dla ten, dla, dla drugiego i tak dalej i później no, ludzie się biorą cholera wie skąd tak naprawdę, nie? Wiesz, ja tak naprawdę to u ciebie się dopiero wybiłem na, no wiesz, na niebycie takim kurde zwykłym burakiem, co sprzedaje na Allegro, nie?
Mhm.
Że wiesz, że ludzie nabrali jakoś tam trochę bardziej zaufania, jak wtedy pojawiły się u ciebie te gitarki, nie?
Miło mi to słyszeć, tak naprawdę.
No, jesteś, jesteś pierwszym endorserem, nie?
Aha, no tak, tak, to nie da się ukryć, no.
No, ale... A to, a to, że dalej, wiesz, dużo było kwestia przypadku, nie? Tak naprawdę to, że, to, że Tytus wyszedł, <clears throat> że zrobiłem gitarę dla Tytusa, to był, to był fart, nie? Ja z...
Ale to on się zgłosił do ciebie, ty się zgłosiłeś do niego, gdzieś się spotkaliście, miałeś gitarę, którą mu dałeś, jak to wyglądało?
Wiesz co, ja z... Ja zrobiłem, ja zrobiłem basówkę, ja zrobiłem basówkę w zasadzie dla mojej żonki, nie? Bo ona tam miała, miała jazdę, że sobie będzie na basie próbkę straty taty, nie? Zrobiłem jej bas właśnie taki jak miał Lemmy, nie? Z tymi, wiesz, rzeźbieniami straty taty Rick, Rickenbackera, nie?
No.
No i wrzuciłem sobie na Facebooka. Tytus, jako że miałem go w znajomych, bo wiadomo, że... Witam, cześć.
Jan Halicki, Pracownia Gitar. Witajcie serdecznie na tym niesamowitym,
Zabijamy konkurencję, kurwa.
<laughs>
na tym niesamowitym kanale.
Poszło, <laughs> poszło weter, to się wytnie.
Nie, nie ma co wycinać go.
No, no i, no i co? Zrobiłem gitarkę właśnie dla żonki, wrzuciłem na Facebooka fotki. Tytusa miałem znajomych, tak jak mam pozostałych dwa tysiące ludzi czy ileś, których nie znam, wiadomo jak to na Facebooku, nie?
No, no tak, no ja kiedyś nawet, kiedyś nawet chciałem zrobić czystki, ale po tam drugiej stronie mi się odechciało, nie?
Pozdrawiam wszystkich. Tak, tak, tak. No się no, wiesz, tak to, tak to wygląda, wiadomo jak to jest, nie? I on mi po prostu skomentował to zdjęcie, coś tam, że zajebista gitara, coś tam, coś tam, wiesz, gdzieś widziałem, czy coś takiego, nie? To ja mówię mu od razu, kurwa, jak chcesz, no to może być twoja, nie, chłopie, nie? No i co, przyjechał, kurde, dwa dni później był u mnie. Pogadaliśmy, no i tak się rozkręciło, od razu powiedział, że chce, że, że chce drugą właśnie jako backup, wiesz, żeby mieć dwie po prostu do, do, do Tommy'ego Guna, nie?
No.
Bo te, te jego gitary, powiedzmy, no one są dość specyficzne, nie? Jedna i druga, tam są zrobione, tam są zrobione single, też sam robiłem, yy, strasznie słabe, nie? Raz, że singielki, dwa, że wiesz co, tak poczo- początkowo chciałem tak ja, bo miałem taką jazdę, żeby zrobić po prostu puszeczkę tostera, nie?
Ale to on tak chciał, tak? Taki był jego jakiś pomysł? O co chodziło?
I wiesz, i tak mi wyszło, nie?
Mhm.
A on przyjechał do mnie wtedy, wtedy ograć tą gitarkę, ja mu mówię, no wiesz stary, to są kurde pick-upy takie no dość nietypowe, nie fabryczne, nie? <clears throat> On podłączył, mówi, kurwa, zajebiste, nie? Wiesz, że, że się zajarał, no bo one miały to właśnie, czego on chciał. On chciał, on chciał więcej górki i chciał więcej gruzu, nie?
Mhm.
Żeby to nie była taka, wiesz, ściana dźwięku, jak typowo leci z basu, tylko taki, no, jakby strata, kurwa, podłączył pod pieca basowego, nie?
No, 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 no.
Że idzie ci takim, kurwa, piachem, nie? I wiesz, i, i od razu tą drugą gitarę, którą mu robiłem, to, to mówił, że tak, że pick-upy te same, nie? I, i zrobiliśmy, zrobiliśmy dwie gitary na, na takich pick-upach. No trzecią mu zrobiłem na humbuckerze właśnie na, na Acidów, nie? Bo teraz jak, jak będą grali właśnie te koncerty, po prostu, po prostu się ugadaliśmy, żeby miał, żeby miał koncertowo na, na humbuckerze coś mocniejszego, nie? Także no, no a dalej jak już był Tytus, yy, to dalej były przypadki.
To jeszcze dla tych ziomków z Venom Incorporated, dobrze myślę?
Tak, tak, dla, to, dla Tony'ego Dolana tak robiłem.
Czyli wyszedłeś z Polski też tak naprawdę, nie?
Yy, też mu zrobiłem dwa basidła, też jeżdżą po świecie, no to jest w ogóle beka, bo ja wiesz, pierwszy raz, pierwszy raz w życiu tak naprawdę, znaczy się w dorosłym życiu się ruszyłem z tej mojej, kurde, z mojego zadupia, nie? Że przyjechałem tutaj, nie? A wiesz, i to śmiesznie się patrzy, jak twoja gitara gdzieś tam jest, kurwa, w Kuala Lumpur, wiesz, inne tego typu rzeczy, jakieś festiwale jebitne, nie?
Aha.
Wiesz, y, grali tutaj na, na Woodstocku, nie?
No.
Też, też Venom był. I wiesz, no fajnie się to wszystko ogląda, nie? Y, teraz właśnie Tony był y, w trasie po Stanach, nie? I wiesz, jeździ to wszystko. Jeszcze, jeszcze zrobiłem mu właśnie drugą basę, drugą, drugą basówkę taką samą, bo są te, wiesz, pento, pentagramowane, nie?
Pentagramowane, no.
No, pa-, patentowane, szatanistyczne, jak to, jak to zresztą no, Venomowi, Venomowi pasują, nie? Po prostu, nie?
No, no, no.
Yy, no i, i tą drugą właśnie będzie, będzie zajeżdżał na trasie teraz na Europę, nie? Bo w kwietniu jakoś, jakoś ruszają na Europę. W Polsce też będą, z tego co widziałem, chyba dwa koncerty mają. Także tam będzie zajeżdżał tą, tą nowszą, nie?
Cały czas sam to robisz? Cały czas sam tworzysz te gitary?
Tak.
Cały czas wszystko jest...
Witam. Tak, wszystko, wszystko samemu.
Yy, przeje, przejedziesz, tak?
Wszy-, wszystko, wszystko robię sam. Yy, dawnymi metodami. Nie, nie poszedłem z duchem czasu, nie poszedłem w C N C.
Czyli żadnego C N C sobie tam nie, nie pomagasz.
C, C N C mam taki mały pierdolniczek, yy, do robienia grawerek, ten taki, wiesz, ploterek, nie?
Mhm, mhm.
Ploterek dosłownie jak robię, o, jak robię tutaj, tutaj masz ten, yy, logo po prostu na pick-upie, nie?
No.
I to jest moje używanie z C N C, czy, czy na, na główce coś, wiesz, na...
Czy te, wy, czy te wycinki pod, pod inlaye też, czy już nie?
Nie, nie, to, to jest, to jest wszystko ręcznie dudkiem.
Aha.
Ja nie, nie planuję ogólnie dopuszczać C N C do, do drewna, do gitary, nie?
Czemu?
Nie uważam, że to było dobre. Raz, że, raz, że wiesz, no ja mam specyfikację inną, bo jeżeli robisz, y, robisz cały czas straty, nie? To masz wyrąbane, robisz sobie po prostu te straty, masz te swoje szablony i sobie robisz, nie?
No tak, no.
Ja co miesiąc robię, stara, staram się robić dwie gitary miesięcznie.
Inną gitarę.
Za każdym razem to są dwie gitary inne. Plus do tego, wiesz, niby robisz Acemana, nie? Ale kurde, robisz Acemana dwadzieścia siedem cali, nie? Z jednym pick-upem, nie? I teraz jak ja bym miał siąść do komputera, wziąć kurwa w kadzie, przerabiać to, to ja wolę po prostu wyciąć to frezarką, tak jak się kiedyś robiło i, i tyle, nie? I dla mnie, tak, zresztą, zresztą no gitary,
Jest szybciej, prościej, łatwiej po prostu. Ale nie ma w tym żadnej magii jakiejś tam, że C N C zabija duszę gitary, nic, nic, nic.
nie, ja nie, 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 nie uważam, żeby zabijało duszę, tylko po prostu, wiesz, czy zabija duszę, kurwa. To jest, dla mnie gitara to jest trochę tak, jakbyś miał, jakbyś miał rzeźbę, nie?
No.
Albo ma jakiś obraz, nie? Jakbyś miał kupić obraz, kopię jakiegoś tam Van Gogha zrobioną na C N C, to byś kupił? Wiesz, wygląda tak samo, ładne jest, nie?
No wiesz, no.
Nawet czasami ładniejsze, nie?
Przyznam się, że mamy w kuchni, wiesz, Monalizę z Ikei, nie? <laughs> Więc...
No, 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 wiadomo, nie? No ale wie, wiesz o co chodzi, tak jakby no uważam, że gdzieś powinna, powinno być jeszcze miejsce na ręczną robotę, na takie rzemiosło, kurwa, prawdziwe, no bo to, to wiesz, no jednak, y, jednak C N C to jest C N C, to jest kurde maszyna, nie?
Mhm.
I, i w zasadzie,
Znaczy wiesz, no, z C N C też można dorobić trochę rzemiosła później, gdzieś tam jakieś rzeczy, wiesz, ulepszyć, poprawić i tak dalej, i tak dalej, nie?
znaczy ta, tak, ale to, ale wiesz, to też, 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 też sama podstawa, no bo jeżeli ja robię gitarę, nie? Yy, to, to robię ją ja, nie? A tak naprawdę, jeżeli masz C N C, nie? Wsadzam formatkę w C N C. C N C mi wy-, wycina wszystko, wycina mi całą gitarę, wycina mi wszystko, wycina mi kieszeń na, na tego, na, na gryf i tak dalej.
No to właściwie ją tylko składasz z części, jakbyś te części kupił gotowe, nie?
Wszystko, wszystko fajnie, nie? Tak, ale, ale czym ja się wtedy różnię od tego, jakbym kupił, kurde, formatkę na, na AliExpress, wiesz, z, z Harley Bentona, nie?
No, no tak, no tak, no tak, tak.
To jeden, jeden pies tak naprawdę, nie?
Mhm.
Wiesz, wiadomo, nie, nie chcę umniejszać, no bo wiadomo, wziąć gitarę z Harley Bentona, czy wziąć gitarę z C N C i później zrobić z niej zajebistą gitarę i polakierować, bo lakiero-, do lakierowania C N C nie ma się.
Też można oczywiście jak najbardziej, nie?
Są jakieś, nie? Ostatnio widziałem y, jakiś filmik z, z nie wiem, z Hofnera czy z Hofnera, kurde, z jakiejś fabryki akustyków.
No. No.
C N C, kurde, do polerki lakieru pierwszy raz widziałem, nie? Że wiesz, gitara chwycona i, i, i po prostu ramię chodzi, kurde, na tym, no.
Tak? O kurde, no.
No to wiesz, no w szoku byłem, ale...
No nie, no fajnie, że to jest cały czas gdzieś, to właśnie co powiedziałeś, to jest to rzemiosło, mówię, że i że też nie dorabiasz do tego historii, że to lepiej brzmi, lepsze coś, tylko po prostu, że, że to jest kunszt ręki, kunszt rzemiosła jako, jako pracy ludzkiej na tej zasadzie bardziej.
Nie, nie, wiesz co, ja, ja, ja nie, ja nie powiem, bo ja, ja, ja nie powiem, bo ja niektórych rzeczy tak naprawdę, yy, to ja C N C nie przeskoczę, nie? Wiesz, masz ko-, komory na pick-upy czy coś takiego, to ja muszę się nieźle napocić, a i tak, i tak nie zawsze mi wyjdzie tak, żeby to było ten, a na C N C masz, wiesz, przyłożysz linijkę, wszystko jest idealnie proste i tak naprawdę, wiesz, yy, teoretycznie C N C jest lepsze, ale tutaj no powstaje ten taki mały, kurde, no wiesz, to jest dziwna sprawa, nie?
Mhm. No tak, tak.
To jest, kurde...
Zdradzisz, dla kogo teraz jakieś gitary powstają? Co tam się, co tam się dzieje?
Mogę zdradzić, mogę zdradzić, yy, powstaje w, stonie, w, stro-, w stopniu dość zaawansowanym dla Pola Speckmana z Mastera, dla, dla tego.
Aha. Czyli cały czas metalowe klimaty, ciężkie.
Jakoś poszłem w ten metal, chociaż sam metalu nie słucham, ale metalowcy mnie jakoś lubią, nie wiem czemu.
No. Aha.
Yy, no i miała, miała być dzisiaj tu na targach, tylko się wpieprzyłem w tą heblarkę. I, i co jeszcze śmieszniejsze, ta jego gitara, bo robię mu właśnie basówkę Explorera. Miała być finalnie, byliśmy dogadani na splatter, wiesz, krew popsikana krwią, nie?
No. O, no to akurat z tych palców trzeba było.
No i faktycznie, no splatter udał się, nie?
No, no prawdziwy.
No, także o-, okupiona naprawdę, nie? No, robię dla, dla, dla Pola. Yy, będę robić yy, też bas dla, dla gościa z Possessed.
No, czyli cały czas, cały czas, diabe, cały czas diabelskie, diabelskie klimaty, no.
Cały czas, cały czas metal, nie? To takie sta-, stary metal, nie? Stary metal po prostu, nie? Yy, czekaj, co tam jeszcze? Tutaj z polskich dla, dla Adama Harrisa z Kata, nie?
Aha.
Też właśnie basówkę. Też jesteśmy ugadani. Yy, kurde, coś jeszcze było. Widzisz?
A tak masz jeszcze, a masz jeszcze czas na to, żeby zrobić takie gitary, które po prostu chcesz zrobić?
Stary jestem.
Czy to już jest tak, że robisz tylko i wyłącznie, wiesz, yy, zamówienia, zamówienia, zamówienia i ktoś sobie coś wymyśla?
Wiesz co, zależy. Raczej, raczej zamówienia, zam-, zamówienia są priorytetowe, bo wiesz, no...
Wiesz, no bo jak zaczynałeś, no to to było wszystko takie, że zabawa, nie?
To była zabawa, nie?
Że wymyśliłeś sobie jakąś gitarę i ją po prostu zrobiłeś.
A teraz
Czy, czy jest jeszcze na to czas i miejsce w twoim życiu? Nie bardzo już.
raczej nie. Znaczy się, wiesz co, staram się, nie? Dlatego, że Nie tyle, nie tyle chodzi o to, że kurde, mm, że jakoś mnie tam goni czas czy coś, nie? Chociaż goni, no wiadomo, nie?
No.
Ale po prostu, po prostu można zwariować, nie? Wiesz, no ja, to, to jest taka robota, że musisz mieć zajawkę, nie? Jak nie masz zajawki, to będą zjebane, nie? Wiesz, musisz coś dać od siebie zawsze, nie? I jeżeli, kurde, ja po prostu co jakiś czas muszę odwalić coś głupiego, nie? Ja to nawet mojej żonie kiedyś ten, bo ona mówi, po chuj ci nowa gitara, nie?
No.
Wiesz, wiadomo, jak to żona, nie? No ale mówię, no, wiesz, no muszę, bo po prostu się wypalę i wtedy będzie dupa, jak to będzie tylko praca, nie? Wiesz, to gdzieś, gdzieś ta pasja musi być.
A to czyli mówisz, że jeszcze kupujesz, jeszcze kupujesz gitary, gitary jakichś innych firm cały czas i masz jeszcze taką fazę? Czy mówisz o tym, że robisz, że chcesz, że, że chcesz zrobić gitarę jeszcze?
Wiesz co, ja... Nie, ro, robię czasami, czasami jak mi się uda, robię swój projekt jakiś taki, który później, nie wiem, pe- pewnie się znudzę i go sprzedam.
No.
Yy, robię dla siebie, bo mam jakąś zajawkę, tak na przykład, no teraz mi się marzy zrobić sobie Firebirda z główką od y, Telecastera. Bo stwierdziłem, ale, ale weź to sobie zwizualizuj, to jest zajebista główka pod, Fire, pod Firebirda, nie?
Okej. Ale fajniejsze byłby Firebird z główką od Les Paula. Też, też, też śmiesznie, nie?
Też by było dobre, nie? No, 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 no. Wiesz, kwestia gustów, nie? No ale taki, taki mam plan kiedyś się za to zabrać, po prostu jak będę miał chwilę, to będę sobie dubał, nie? A co do innych gitar, niedawno kupiłem Szrota, kurde, japońskiego za dwieście pięćdziesiąt złotych, które Stratocastera, tak wiesz, sobie po prostu kupiłem, zrobię sobie w nim progi, bo są w stanie masakrycznym, ale już teraz widzę, że będzie zarąbista gitara, nie? Wiesz, mimo tego, że no wiesz jak to te stare gitary, ludzie często nie wiedzą, bo to nie ma marki, bo to nie jest, kurde, Greco, to, to od razu, że jest do dupy, no ale to wiesz, bierzesz do łapy, kurde, czujesz, że, że ma potencjał, nie?
A niektóre były niezłe, niektóre były słabe. Czy drewno gra?
O kurwa, pytanie, pytanie, które zadajesz, zadajesz wszystkim tutaj.
Pytanie killer. Pytanie, ja go nie, nie, ja go nie zadaję, nie? Ja wiesz, tak, jesteś pierwszą osobą, no bo jesteś pierwszym lutnikiem, z którym rozmawiam, więc, więc czy drewno gra, nie?
Aha. To inni będą mieli więcej czasu, żeby się przygotować na odpowiedź po prostu.
Nie, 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 no, nie, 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 nie.
Ja zaraz, zaraz rozgłoszę, że pytasz o, o drewno rezonansowe. Nie, powiem ci, powiem ci tak. Yy, jak polityk. Ja osobiście...
Jak kamień jest mokry, to deszcz pada.
Tak, tak, jak, jak kamień jest mokry, to być może padało, albo być może w nocy padało, albo być może zrosiło, nie? Nigdy nie wiesz, albo leży na dnie jeziora. Tego też nigdy nie wiesz. Yy, ja jako, ja jako człowiek, który gitary robi i zrobiłem ich sporo, jakby nie patrzeć, yy, nigdy nie zauważyłem tak diametralnego wpływu, żeby on był yy, wyznacznikiem dla, dla mnie, że na przykład chcę gitarę, która brzmi ciemno, nie? Czy coś takiego, wiesz, Les Paula, musi być jesionowy, nie?
Albo mahoniowy bardziej też, nie?
Powiem Ci, że... No, no ta, ta, mahoniowy, mahoniowy, sorry.
Yy, nie widzę tego tak jakby, że wiesz, jeżeli jest jakaś zależność, może być, ale nie uważam, żeby ucho ludzkie to wykryło, nie? Ale i tutaj właśnie polecę jak polityk, ja sam jestem gitarzystą do dupy, szczerze mówiąc, i nie wątpię, że być może Joe Bonamassa słyszy, nie? Wiesz, ja, ja po prostu nie mam słuchu absolutnego, żeby to wysłyszeć.
Mhm.
Ludzie, którzy grają na gitarze trzydzieści czterdzieści lat, twierdzą, że tak, że ma, nie? I możliwe, że mają rację, nie? Ale ja jako zwykły taki, wiesz, i, i też, też no sporo ludzi, którzy tutaj są, myślę, że są zwykłymi po prostu takimi, wiesz, że sobie grają dla sportu, nie? Yy, myślę, że no nie wyczują tego na tyle, wiesz, no na pewno, na pewno pick-upy, no to to jest kurwa różnica, nie? Nawet, yy, nawet struny, nie?
Głośnik.
Yy, no głośnik, cały, cały zestaw po prostu, kurde, no to to jest, wiesz, piec, nie?
Głośnik. Głośnik to jest coś, o czym nikt nie mówi, nie?
Wiesz, wszystko się liczy, to jest jak zupa, nie? To jest tak jakbyś, kurde, jakbyś gotował zupę i byś powiedział, że zajebiście wyszło, bo kupiłem kurczaka, kurde, na osiedlu w sklepie, nie? Ale tu musisz mieć, kurde, i marchewkę, wszystko musi być dobrze, dobrze doprawione, nie? Wiesz, także... Także, no, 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 tak, taka, taka odpowiedź. Także mam, mam nadzieję, że ludzie mnie nie znienawidzą za to, ale...
To jest odpowiedź, która mnie, to jest, to jest odpowiedź, która mnie satysfakcjonuje w tym wszystkim.
No.
Bardzo dziękuję.
Hejt poleci, ale chuj.
Nie, nie sądzę.
<laughs> Dobra, przekleństwo możesz wyciąć jak coś.
Bardzo dziękuję. Nie, nie ma co, no już poszło, to poszło.
No. Dziękuję.
Trzymajcie się i obserwujcie Michała, bo naprawdę palce, jak palce pokoju, jak mu zarosną, to z powrotem zacznie robić jeszcze lepsze gitary.
Pa- palce pokoju. O. <laughs> Taki jest plan.
Rozwija się tak jak mój kanał. Zaczynaliśmy niszowo i wszystko sobie idzie do górki, do górki i tak trzymajcie.
Zaczynaliśmy wspólnie i do górki. Tak, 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 tak.
Wam też tego życzymy.
Elegancko. Na razie.
Rock and roll.